Cześć wszystkim, z tej strony Maciej. Dołączyłem do mentoringu Cares, który prowadzi Magda, ponieważ zainteresowało mnie jej podejście do problemów, które nas blokują przed rozwojem. Pierwszym krokiem, nad którym obecnie pracuję, jest uwolnienie się od negatywnych emocji. Już po kilku tygodniach widzę swój progres. Widzę, że jestem bardziej pewny siebie. Bardzo cenię sobie kontakt z Magdą, która prowadzi mnie przez wszystkie kroki formuły Cares i jest praktycznie, można powiedzieć, na każde moje pytanie. Bardzo polecam mentoring z Magdą, ponieważ wiem, że dużo z nas, szczególnie przedsiębiorców, ma problemy, które blokują nas przed ważnymi decyzjami, przed osiągnięciem sukcesu, przed przeszkodami, z którymi spotykamy się na co dzień. Polecam.